Często dostaję pytania o to, czym jest wyściółkowany mój warzywnik tutaj pomiędzy grządkami. Ja mam już od roku warzywnik wyściółkowany zrębkami drzewnymi. Być może zastanawiacie się nad wprowadzeniem tego rozwiązania u siebie. Ja przygotowałam taką krótką recenzję. Po roku użytkowania omówię wszystkie plusy i minusy oraz to, dlaczego w ogóle zdecydowałam się na takie rozwiązanie u siebie. Także być może pomoże Wam to w podjęciu decyzji, jeżeli jeszcze się nad tym zastanawiacie. No więc tak, głównym powodem, dla którego ja zdecydowałam się wyściółkować mój warzywnik zrębkami, jest to, żeby ograniczyć, było to, żeby ograniczyć populację ślimaków u mnie w ogrodzie. To tak nie do końca zadziałało, trochę zadziałało, trochę nie zadziałało, ale o co chodzi w tym ograniczeniu populacji ślimaków? Chodzi o to, że ślimaki nie za bardzo lubią chodzić po zrębkach, dlatego że zrębki są ostre, mają ostre krawędzie i tak dalej, nie jest im wygodnie po nich chodzić. No i to miało troszeczkę je zatrzymać właśnie w tej możliwości dojścia na grządki warzywne. To był taki pierwszy powód i wydawało mi się, że wtedy, że to będzie takie super rozwiązanie, że no wow, przecież ślimaki na pewno w ogóle z trawnika nie przejdą i nie będzie im się chciało chodzić tutaj na moje grządki, jak ja mam tutaj tyle zrębków. No nie do końca tak to zadziałało. Ślimaki w dni takie słoneczne, kiedy było bardzo ciepło, rzeczywiście nie wchodziły na te grządki, ale kiedy <laughs> tylko popadało mocniej, no to one sunęły po tych mokrych zrębkach jak po autostradzie. Także w tej kwestii niezbyt wiele to dało. Na pewno troszeczkę to ograniczyło tą populację na grządkach, ale nie mogę powiedzieć, żeby to był jakiś wyjątkowo skuteczny sposób walki ze ślimakami. Zresztą jak większość takich domowych sposobów. Natomiast okazało się, że samo wprowadzenie zrębków do warzywnika ma bardzo dużo innych zalet. Pierwszą taką zaletą, którą zauważyłam, jest to, że nie trzeba było kosić. To się w sumie wydaje oczywiste, no bo tutaj, gdzie mamy te zrębki, no to nie mamy trawy. Wcześniej trzeba pozbyć się darni. Ja u mnie zrobiłam to za pomocą kartonów, <laughs> dlatego że po prostu nie miałabym tyle siły i czasu, żeby po prostu tą darnię ściągać szpadlem czy łopatą. I zrobiłam to tak, że rozłożyłam kartony na powierzchni całego warzywnika. W sumie dosyć długo to trwało, no bo ten warzywnik też nie jest taki malutki. Ja chciałam mieć tych zrębków dużo, no i zanim uzbierałam te wszystkie kartony, no to <laughs> troszeczkę jednak czasu minęło. Może warto wspomnieć, że kartony odcinają dostęp przede wszystkim światła i częściowo dostęp tlenu do trawy, do tego, co rośnie pod spodem. Dlatego ta trawa cała pod tymi kartonami po prostu zginęła. To musi być taka dosyć gruba warstwa tych kartonów. Jak miałam takie grubsze kartony, to kładłam po prostu po jednym kartonie, natomiast jak miałam takie cieńsze kartony, no to po dwa, No po trzy może nie. W każdym razie no to na te kartony po prostu wyłożyłam te zrębki, przycisnęłam te kartony tymi zrębkami i tak to już zostało tutaj. Nie bawiłam się w jakieś ściąganie tych kartonów, dlatego że ta powierzchnia była duża i ja też nie miałam zamiaru w tych alejkach bezpośrednio sadzić żadnych roślin, także nie przeszkadzało mi to, że te kartony były pod spodem, więc ta trawa po prostu w bardzo niewielkim stopniu i dopiero po kilku miesiącach zaczęła przerastać przez te zrębki. Oczywiście po jakimś czasie pojawiły się chwasty, pojawiło się troszeczkę trawy i to jest normalne zjawisko, no bo nie jesteśmy w stanie stworzyć takich sterylnych warunków, w których po prostu żadne źdźbło trawy nam tutaj nie przerośnie, dlatego że ptaki, wiatr przenoszą nasiona i tak dalej, także z czasem one się po prostu tutaj pojawiły, natomiast w bardzo ograniczonym zakresie. Ja je po prostu na bieżąco sobie wyrywałam. Także dzisiaj no, jest bardzo, bardzo niewiele gdzieś tych chwastów, czy też innych roślin, które gdzieś tutaj w tych alejkach są, które w tych alejkach rosną. No i bardzo dużym plusem jest oczywiście to, że nie ma koszenia pomiędzy grządkami, także jest o wiele mniej chwastów też na grządkach. Na grządkach to praktycznie w ogóle nie mam chwastów, jakieś tam pojedyncze gdzieś się zdarzą. Natomiast no tutaj, gdzie są te zrębki, no to też jest ich bardzo, bardzo mało. Także to na pewno jest bardzo duży plus, żeby sobie wyściółkować te grządki, te alejki pomiędzy grządkami, tymi zrębkami, jeżeli chcecie mieć właśnie na samych grządkach, tam gdzie uprawiacie warzywa, mniej chwastów. Plusem zrębków jest też to, że są bardzo tanie. Ja moje zrębki wzięłam od jakiejś lokalnej firmy, która zajmuje się wycinką drzew. Oni tych zrębków w sezonie mają po prostu multum. Niektóre te firmy nawet za darmo oddają te zrębki. Ja chyba płaciłam około 9-10 zł za jeden worek i to jeszcze w ogóle przyjechał pan i mi tych worków zostawił więcej. Zwracałam uwagę na to, żeby to były w miarę możliwości zrębki z drzew liściastych, a nie iglastych, bo nie chciałam, żeby mi jakoś szczególnie tutaj zakwaszały ziemię. Natomiast też mam tutaj zrębki z drzew iglastych i no nie uważam, żeby tutaj pomiędzy grządkami miało to jakieś szczególne znaczenie. Takie ogłoszenia o właśnie sprzedaży zrębków możecie znaleźć sobie albo na OLX-ie, ale możecie też poszukać firm, które po prostu zajmują się wycinką drzew, napisać do takiej firmy, zapytać się, czy nie mają może zrębków, może można sobie czasami podjechać, zapakować w worek, no i czasami po prostu je sprzedają za bardzo niską cenę. Taką alternatywą w stosunku do zrębków może być też kora, no ale to jest już droższy materiał, który jest specjalnie przygotowany do takiego ozdobnego bardziej ściółkowania, Także no, na pewno to będzie o wiele, wiele wyższy koszt. No i niektórzy też ściółkują kamieniami. Może to być nawet fajne rozwiązanie. Mi tak pod względem estetycznym bardziej podobają się zrębki, bo uważam, że wyglądają oryginalniej i u mało kogo je się widzi tak na takiej większej powierzchni. Także dużo osób, które do mnie przychodzi do ogrodu, no to pyta się właśnie, czym mam wyściółkowany ten warzywnik, co to są właśnie za takie jakieś gałązki i tak dalej, i tak dalej. Kolejny powód, dla którego zdecydowałam się, żeby wprowadzić zrębki do mojego ogrodu, jest to, że one poprawiają strukturę gleby. Tu, gdzie oczywiście leżą, one z czasem się rozkładają, jak każda materia organiczna, z czasem się rozłożą i po prostu będą stanowić glebę, takie podłoże dobrej jakości, które będzie można po prostu wybrać i przełożyć do siebie na grządki. Oczywiście to, że one się rozkładają, wiąże się z tym, że trzeba je po prostu uzupełniać. Co roku, co 2 lata trzeba będzie uzupełnić te zrębki, no bo one po prostu rozkładają się, więc to jest normalny, naturalny proces. Ja słuchajcie, już tutaj po roku widzę, że te zrębki, które u mnie są, już przemieszały się z ziemią, może jeszcze nie są takie rozłożone, ale no myślę, że tak pewnie po jakichś 4 sezonach one by się całkowicie rozłożyły. Także ja na pewno sobie tutaj jakąś małą warstwę tych zrębków dołożę do tego warzywnika. Zrębki dodatkowo działają jak taka gąbka, zatrzymują wilgoć i to bardzo dobrze widać w dni, które są po prostu gorące. Tutaj, gdzie na grządkach nie mam tych zrębków, to ziemia jest przeschnięta z zewnątrz od tej wierzchniej warstwy. Natomiast tutaj, gdzie są zrębki, wystarczy troszeczkę je odsłonić i ziemia jest zupełnie wilgotna. One chłoną wodę jak gąbka i później w takie gorące dni stopniowo oddają ją do gleby, więc to jest też właśnie fajny sposób, żeby troszeczkę jednak tej wilgoci w glebie zatrzymać. Niektórzy też ściółkują zrębkami grządki, ale wtedy to powinny być zrębki przekompostowane. Przekompostowane dlatego, że takie świeże zrębki wyciągają z gleby azot. Dokładnie nie zgłębiałam tego procesu, bo w ogóle nie miałam zamiaru ich gdzieś tam używać na grządkach i tak dalej, natomiast to jest też ważna kwestia, żeby ich nie rozkładać pomiędzy warzywami, bo one właśnie mogą zadziałać w ten <laughs> sposób, że rośliny po prostu będą nam gorzej rosły. Dla mnie ważną kwestią jest też estetyka, bo uważam, że ten warzywnik jest teraz taką oddzieloną przestrzenią, która wygląda lepiej i wygląda na bardziej uporządkowaną właśnie dzięki temu, że są zrębki. Jeżeli miałabym zainwestować i wyściółkować ten warzywnik na przykład kamieniami, no to byłaby to dosyć spora inwestycja. Dlatego uważam, że to jest takie fajne rozwiązanie na początek, a może i na dłużej, jeżeli komuś się spodoba.
Jeżeli chodzi o minusy, no to zdecydowanie to, co powiedziałam wcześniej, ten początkowy niedobór azotu w glebie, no może być problemem, jeżeli właśnie macie coś posadzone bezpośrednio w tych zrębkach, no to to na pewno jest minus. Kolejny minus to jest ryzyko zakwaszenia gleby. Jeżeli będziecie stosowali zrębki z drzew iglastych, to one mogą tą glebę w niewielkim stopniu zakwasić. Jeżeli będziecie uprawiać rośliny, które lubią glebę bardziej zasadową albo obojętną, no to to może być problem. Jeżeli będą to borówki albo jakieś inne kwaśnolubne rośliny, no to jak najbardziej można ściółkować. No i taki ostatni minus według mnie to jest właśnie konieczność tego uzupełniania. Zresztą w przypadku kory, w przypadku kamieni to będzie to samo, też trzeba będzie uzupełniać, no ale to nie jest to, co trawa, że po prostu sobie rośnie, tylko no, żeby nie chodzić po błocie za jeden sezon czy za dwa sezony, no to trzeba po prostu tą małą warstwę niewielką zrębków uzupełnić. Jeszcze na koniec może dodam, jaką ja dawałam tą warstwę zrębków grubą. U mnie to było jakieś 5 centymetrów, nie więcej. Także wydaje mi się, że to jest dosyć dużo. To nie było tak, że to tak malutko tych zrębków odrobinkę, tylko dałam ich całkiem sporo, żeby po prostu udało się odpowiednio przykryć te kartony. Dla mnie zrębki to był zdecydowanie strzał w dziesiątkę. Jeżeli miałabym jeszcze raz podjąć decyzję, czy ściółkować warzywnik z zrębkami, czy nie, to zdecydowanie bym go wyściółkowała. Ze względów estetycznych, ze względu na szkodniki jest o wiele mniej chwastów, tych ślimaków no też jest troszeczkę mniej i mniej jest też innych szkodników, jakichś mrówek i tak dalej. Mniej się tego po prostu zdarza. Warzywnik wygląda na bardziej uporządkowany, wygląda estetyczniej, po prostu wygląda lepiej, przyjemniej się w nim pracuje, przyjemniej się do niego wchodzi i przede wszystkim no to też jest mniej pracy, bo nie trzeba kosić.